To normalne, że każdy z nas ma jakieś przekonania dotyczące biznesu, inwestowania nas samych oraz zarabiania pieniędzy i nie ma w tym nic złego. Ale czytając komentarze pod swoimi nagraniami mam wrażenie, że większość Polaków posiada własny biznes albo jest inwestorami, pomimo tego, że nigdy w życiu nie inwestowali, ani nigdy w życiu nie prowadzili własnej firmy. Dlatego tak ważne jest słuchanie tych osób, które mają cokolwiek do powiedzenia i są po prostu w temacie, czyli prowadzą własną firmę albo na przykład są inwestorami. Dlatego w tym nagraniu poruszę najczęstsze przekonania, które według mnie są bardzo szkodliwe dotyczące biznesu, a które bardzo często są powtarzane. Dlatego serdecznie zapraszam. No i oczywiście zanim zaczniemy, standardowo proszę Cię o subskrypcję, o łapkę w górę i o naciśnięcie tego przycisku dzwoneczka obok przycisku subskrybuj, ponieważ to pomaga mi się rozwijać, a Ty będziesz powiadomiony o kolejnych materiałach, więc zaczynamy! Pierwsze przekonanie, które jest bardzo szkodliwe, a które jest często u osób początkujących, jest takie, że jeżeli mają jakiś fajny pomysł na biznes, to ten pomysł na pewno wypali. Ale statystyka jest tutaj bardzo i to bardzo brutalna. Okazuje się, że większość firm upadnie w ciągu pierwszego roku, a te firmy, które nie upadną w ciągu pierwszego roku, zazwyczaj będą upadały w ciągu pierwszych pięciu lat. I jakoś nikt nie mówi, że to jest hazard, a jeżeli mówimy o giełdzie, że większość traci, no to mówimy tutaj już o hazardzie. Zauważ, że firmy upadają nie ze względu na warunki makroekonomiczne albo nie ze względu na konkurencję, tylko ze względu na złe decyzje właścicieli firm. I to jest zupełnie normalne. Mała która firma przetrwa te pierwsze pięć lat, a już tylko niewielki procent przetrwa dziesięć lat. I ja mogę się poszczycić tym, że w sierpniu będzie dziesięć lat, pierwszego sierpnia dokładnie, odkąd prowadzę działalność gospodarczą. I muszę powiedzieć z tego miejsca, że nadmierny optymizm, taki ślepy, który nie ma żadnych przesłanek, jest zabójczy dla każdej firmy. Lepiej jest zakładać negatywny scenariusz, albo przynajmniej taki scenariusz, który może się wydarzyć w największym prawdopodobieństwie, a jak będzie lepiej, no to super, ale zazwyczaj nie jest tak, jak sobie wyobrażasz. Drugie przekonanie, które bardzo często króluje, to jest to, że potrzeba dużych pieniędzy, aby się rozwijać, aby rozwinąć swoją firmę i bardzo ubolewam nad tym, że mamy różne dofinansowania, ponieważ uważam, że to zabija przedsiębiorczość. Jeżeli masz duży budżet na starcie, a nie masz doświadczenia, to zazwyczaj te pieniądze po prostu stracisz. Co innego, jeżeli jesteś doświadczonym inwestorem albo jesteś doświadczonym przedsiębiorcą, to jest szansa, że jeżeli te pieniądze gdzieś ulokujesz, to one będą zarabiały. Ale większość osób początkujących nie ma odpowiedniego doświadczenia i musi nauczyć się działać przy małych budżetach. I kiedy nauczysz się rozwijać firmę w sposób survivalowy, to potem Ci będzie dużo łatwiej. I nie potrzebujesz wcale dużych pieniędzy, aby zbudować dużą firmę. Słyszałem taką historię, gość chyba nazywał się Bushnell, jak nie, to mnie poprawcie. On zajmował się produkcją gier komputerowych i na początku posiadał pięćset dolarów na start. W ciągu czterech lat jego firma została sprzedana za dwadzieścia osiem milionów dolarów.
I to też pokazuje, że największe pieniądze są ze sprzedaży firmy, a nie z jej utrzymywania przez lata. Ale w każdym razie chcę Ci pokazać, że nawet przy niewielkich kapitale możesz się rozwijać i wiele firm w Polsce faktycznie przy niewielkim kapitale osiągnęła sukces. YouTuberzy, którzy nazywają się Warszawski Koks z branży fitness, mieli na niewielkie pieniądze na start, a dziś są wiodącą firmą na tym rynku, więc nie potrzebujesz wcale dużych pieniędzy, aby zacząć. I ja osobiście uważam, że mniejsze pieniądze będą wymagały od Ciebie większej przedsiębiorczości, większego, większej kreatywności i tym samym będziesz musiał się troszeczkę nagłówkować, aby firmę utrzymać. A jeżeli masz duże pieniądze na start, to zazwyczaj je utopisz. Trzecie przekonanie, które bardzo często króluje u Polaków, to jest takie, że jeżeli jesteś skromny i pokorny, to na pewno osiągniesz sukces. Nie, tak nie będzie, chyba że jesteś mnichem. To faktycznie skromność i pokora bardzo mocno Ci pomoże. Rozmawiałem kiedyś z bardzo znanym profesorem i powiedział mi tak, że skromność i pokora to jest po prostu zabójstwo, że jeżeli ludzie się nie będą chwalili swoimi odkryciami i tym, co zrobili, to w takim konkurencyjnym świecie, jak żyjemy, nie przebiją się. Jeżeli chcesz się przebić, to musisz się chwalić i pokazywać swój sukces. To będzie Ci przyciągało więcej widowni, to też Ci będzie przyciągało więcej pieniędzy. Najwięcej zarabiają celebryci, a nie osoby, które są wykształcone czy osoby kompetentne. Dzisiaj kompetencja to za mało. Najlepiej, jeżeli kompetencja idzie w połączeniu z celebrytyzmem, wtedy jesteś w stanie osiągnąć dużo, dużo więcej. Jeżeli popatrzymy sobie na jakiśkolwiek rynek, to zawsze wygrywają ci, którzy są bardziej znani. Następne przekonanie brzmi tak, że jeżeli będziesz uczciwy, pracowity i poświęcisz mnóstwo czasu, to za dwadzieścia trzydzieści lat zbudujesz majątek. Mm-mm. Tak może być, ale nie musi być. I ktoś napisał mi w komentarzu, że on ma wolne tylko dwudziestego piątego grudnia. Żal mi cię. Widzisz, jeżeli chcesz osiągnąć sukces i chcesz to skrócić, to przede wszystkim musisz mieć plan działania i zastanowić się, jak to możesz zrobić szybciej. Jak swój dziesięcioletni plan możesz na przykład zrealizować w trzy lata, a żeby go zrealizować w trzy lata, to będziesz potrzebował jakiejś dźwigni, albo będziesz musiał zrobić coś przełomowego na rynku, albo będziesz potrzebował dużego kapitału, albo będziesz musiał użyć dźwigni na przykład w postaci reklamy. Jak ja zaczynałem w dwa tysiące dziewiątym roku, to w ciągu roku moja firma od zera, gdzie miałem pięćdziesiąt złotych w kieszeni, doszła do ponad miliona złotych. Było to możliwe, ponieważ używałem płatnej reklamy AdWords, która była w tamtym czasie bardzo i to bardzo tania. Miałem dźwignię w postaci reklamy i wszystko, co zarabiałem, praktycznie reinwestowałem. Oczywiście też mi coś zostawało, ale po prostu rozwijałem się w sposób agresywny, wykorzystując dźwignię. Zastanów się, jak możesz swój dziesięcioletni plan na przykład zrealizować dwa albo trzy lata. Możesz wybrać inny segment klientów, możesz sprzedawać droższe produkty, skupić się na bogatszych klientach.
Pomyśl, kto może Ci pomóc. Może jest ktoś, kto ma Twoje lidy, których potrzebujesz. Możesz się do niego udać i zrobić z nim biznes, tym samym po prostu skrócisz swój czas. Zawsze jest jakiś sposób, żeby swój dziesięcioletni plan zrealizować po, powiedzmy w pięć lat albo w trzy lata. Tylko pomyśl, co trzeba zrobić. Musisz tutaj być bardzo kreatywny, aby po prostu to się udało. Kolejne przekonanie brzmi tak. Klient ma zawsze rację. Jeżeli klient nie ma racji, to patrz punkt pierwszy. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam. Oczywiście, jeżeli większa część klientów jest niezadowolona, to bardzo szybko położysz ten biznes, ale nie wszyscy klienci mają rację i niektórzy klienci są szkodliwi dla firmy i lepiej jest ich usunąć, zrezygnować z pewnego dochodu na rzecz na przykład dalszego rozwoju i czasami lepiej zrobić jest krok w tył, aby zrobić dwa kroki naprzód i nie wszyscy klienci mają rację. Oczywiście, jeżeli większość klientów będzie niezadowolona, to po prostu położysz swój biznes, ale jeżeli większa Twoja część klientów jest zadowolona, a ktoś marudzi, powiedzmy jedna czy dwie osoby, to czasami te marudzenie trzeba po prostu zro-, zrozumieć, czy to marudzenie ma podstawy, czy nie. Niektórzy klienci po prostu są upierdliwi i trzeba to powiedzieć wprost i takich klientów łatwiej się jest pozbyć, niż się z nimi użerać. No i ostatnie przekonanie to jest wykształcenie. Zostawiłem go sobie na sam koniec, ponieważ wielu ludzi w Polsce nadal wierzy, że dobre wykształcenie równa się dobre pieniądze. I ludzie wierzą w to, że jeżeli będą mieli na przykład dwa albo trzy fakultety, to będą zarabiać dużo pieniędzy. Sytuacja z moim pracownikiem. Zatrudniłem go, kiedy poszedł na studia i płaciłem mu określoną stawkę, no i potem zapytał mnie, czy może dalej studiować. Zrobił jednego magistra, zrobił drugiego magistra, no i spotykam się z jego ojcem i mówi mi, teraz muszę mu podnieść stawkę, no bo on ma dwa magistry. A ja mówię, ale co mnie to obchodzi? Jego fakultety są dla mnie bez znaczenia, on od dziesięciu lat wykonuje tą samą pracę. Dlaczego mam mu płacić więcej, bo ma wykształcenie? Nie interesują jego umiejętności, a on w ciągu dziesięciu lat nie zdobył jakichś nowych umiejętności, które by były cenne dla firmy. Jeżeli je zdobędzie, to jak najbardziej jestem w stanie mu więcej zapłacić i jego tytuł magistra w ogóle mnie nie interesuje. I osobiście uważam, że studia to może być strata czasu. Nie każde, ale zazwyczaj tak jest. I mówię to jako osoba, która skończyła studia i uważam, że fajnie się bawiłem w tamtym okresie. Był to dobry okres, ale niekoniecznie z punktu widzenia biznesowego. I osobiście uważam, że studia powinny być płatne, na studia powinny iść osoby, którym faktycznie na tym zależy, żeby te studia ukończyć, a nie osoby, które chcą na przykład przez pięć lat pobalować. Więc pamiętaj o tym, że te przekonania mogą być wręcz szkodliwe dla Ciebie i chciałbym, żebyś teraz w komentarzu napisał mi, jakie przekonania biznesowe Ty słyszałeś, albo od swojej rodziny, albo od znajomych, albo gdzieś wyczytałeś, które według Ciebie są szkodliwe. Chętnie na ten temat podyskutuję. No i oczywiście nie zapomnij o subskrypcji i o tym, żeby zostawić łapkę. Cześć!